Święto jest okazją do tego, by wyrazić wdzięczność, podziękować za życzliwość, ale równocześnie prosić tu przy ołtarzu Pana za was, żołnierzy, jak również pracowników cywilnych. A jest o co prosić, ponieważ pełnicie bardzo odpowiedzialne zadania, wyjeżdżacie na misję i oczywiście nasz profesjonalizm to ważna rzecz, ale nie wszystko, bo i zdrowie, i tak zwane szczęście żołnierskie. Za was i wasze rodziny o Boże błogosławieństwo prosząc sprawuję tę najświętszą ofiarę w dniu waszego święta. I również bardzo się cieszę, że to świętowanie rozpoczynacie od modlitwy Eucharystii.
Dziś w naszej rodzinie szkarłatnych beretów mamy jeden taki dzień naszych rekolekcji, jeden dzień naszego wspólnego rodzinnego spotkania przy ołtarzu Jezusa Chrystusa, aby wsłuchać się w to słowo, które On dziś do nas wymawia, które dziś do nas kieruje.
Musicie być bardzo mocni, żeby podołać zadaniom, które stawia przed wami Ojczyzna i to, do czego jesteście powołani. Mocni fizycznie, bo w żandarmerii nie ma ułomków, ale również mocni wewnętrznie. Musicie być ludźmi prawego sumienia. Tak jak to było w tym pierwszym czytaniu, tych trzech próbował król złamać, ale oni się nie dali złamać. Drodzy bracia, życzę wam takiej niezłomności w służbie najwyższym wartościom.